Cześć, witam was bardzo serdecznie. To jest nasz, sorry, kurna, nieogarnięty jestem. Trzeci odcinek Zagrajmy Battlefield Heroes. Jest dzisiaj ze mną Prądzyn. O kurna. <laughs> Zabili Prądzyna.
No dobra, siema, jestem Prądzyn.
<laughs>
Dasz im mój kanał, nie?
No tak. No i będziecie mieć tam w opisie ten link do kanału Prądzyna. Gdzie ty jesteś?
No i mnie namierzyli.
Tu.
Uwaga. No obaj gramy dualami.
25. No. Dzisiaj sobie pogramy. 89 skryta.
O, wolę shot.
Kurna, ajej. I jeszcze złoty ten karabin bojowy.
Pomściłem cię chyba.
Kurna, złapałem laga. O lol! Co to było?
No i mnie zabił.
Ojej.
Dobra, idę.
Wbijaj. Czekaj, nie wysiadaj z auta.
Ja.
Będzie ekstrem trochę. O kurna, o nie. Będzie ekstrem. Kurna.
Uwaga, pomóż, ej, help.
Czekaj.
27.
Ej, ty ogarniasz, koleś.
Mustang to Gunner, weź.
No, mi tutaj też ładuje. No i mnie zabił. A przedtem mi, że lepiej szło z dualami.
Oko, tak. No dobra. I podcięcie, proszę państwa. Nie dobra, nie udało się.
Gdzie to jest? A, Prądzyn. Ty, o, wbił do nas ten, kosmita.
No, właśnie zauważyłem. O kurde!
Zapisz mu, że nagrywamy. 30 HP w aucie.
O nie, 8 hop.
Ten, no, kosmita z nami nie gada. A to jest właśnie konto Prądzyna, ale no, wymienili się kontami. On gra na jego, a on gra na niego, znaczy na Prądzyna. Siema. Przejmujemy sobie tutaj.
A, pozdrawiam YouTube.
No jak widzicie, Kosmita pozdrawia YouTube, nie? I tak wiecie.
Kurna, szybciej.
Ha, i widzicie, że on napisał jako pradzyna, nie? Znaczy, bo my się kontami wymieniliśmy, jak wcześniej mówił. Ten, Kapsel.
Tam. Ahaha, coś ci się nie udało, koleś. No kurna, musiał go zblastować. Jak zwykle.
Gdzie ty jesteś? No dobra.
Ale go Kurna, ucieka mi ciota.
Jakby co, to tutaj by się przydało na miasto.
No i nam mi zabił go.
Przydałoby się pomysł na miasto.
A spoko. Już tam lecę, o jakieś tu autko jest. To bierzemy je.
O, ranga.
Trudno, pradzyn. Znaczy...
O, Airborne Assault, ale pięknie.
Co to było, bo ja zapomniałem.
Atak lotniczy. O kurde, nie, Bandos. Ale mi laguje. I to...
O kurna, nie! Już strzela we mnie. Tam jest pradzyn. O, Mustang to Gunner.
No.
Pomagam. Asysta.
Okej. No ja go zabiłem. Bo...
Kurna, ktoś... O, tu jest.
No tam jest, na wraku. O, ale pięknie dostał.
Kurna, jak mi tu przylagowało trochę.
O, ale kill. No i dobra. Jakiś Rambo mnie zabił.
O, dzięki.
O, jest GP.
Ojej, lag.
Uż. 8 na 5, Boże. O mój Boże. O, Rot. Je, Rot kill. O, jest jeszcze jeden. Idę do ciebie.
Jakiś...
O, tu jest jakiś siódmy.
No wreszcie. No, koniec rundy będzie. Nie zdążyłem. Mustang to ja. <laughs>
Ja. <laughs> Raczej to ja, bo to moje konto.
No. Dobra, zaraz skończymy. Nie?
No jeszcze może to jedną rundkę, albo pół tej rundki.
No nie, no nie, nie całą, tak. Mi się zaraz włączy nagrywanie. Też w sumie może się przyjadę trochę na tą wycieczkę rowerową. Bo właśnie zaraz mam jechać, no ale... Wczoraj byłem 10 km sobie przejechałem. Czy, no nie no. Tak 20, bo w jedną i w drugą.
To jedziemy na miasto.
No. Albo bokiem do nich. Tam se ten.
Albo dobra.
Ten. Trochę ich pozabijamy.
A wkujących.
No, tych co wiesz, mają ze dwóch.
<laughs> Ja. Dobra. To tu najpierw sprawdzamy. Jest ktoś?
Nie ma. Może tu jest tu.
Nie ma.
O, tam jest, dobra.
Gdzie? Tu jest. I road kill! Yeah! A, nie.
<laughs> O lol.
<laughs> Myślałem, że będzie.
O, tutaj jest, czekaj, tutaj jest ten typu. O, niepotrzebnie dałem Q. Dobra, ten przeładuję.
On sobie wyczarował tego. Helikoptera i nie można do niego wsiąść. O, o. I beczka! To jest moc. Mogę do niego wsiąść? Nie mogę.
Mam pomysł, będzie szybciej. No, my w trójkę z kosmitą.
No.
Kill.
O, jesteś pierwszy.
No, 3 na 0. <laughs>
Ja 1-0. Ty. A, bo jakoś wolno przejmujemy tą flagę.
Dobra.
No. Czwarty jeszcze doszedł.
Ej, wbijajcie.
O, patrz. Siema.
Jakiś kolega nasz przyszedł. Miazga. <laughs> Chodźcie, wbijajcie.
Ty tam, knobie.
Dobra, wbijaj. Pa.
<laughs> Cześć. Niku. Zostawiliśmy punkt.
Kosmita coś nie może odebrać, bo mieszka w kosmosie.
Nie. No, o.
O, siema. O kurde. Jednak się nie udało. Dobra, nie będę tam nubem.
O, <laughs> ja zabiłem ściąga. O, a ja.
O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Na górze jest. Tu jest, patrz. No, i dead, dziękujemy.
No kurna, ruszył zaraz. No jestem drugi, jakiś ten nas mnie dogoni.
No.
Dobra, no to będziemy kończyć. Jak się wam podobało, to łapkujcie. A jak nie, no to...
Subskrybujcie.
O, no. <laughs> No a jak nie, to łapki w dół, chociaż nie chciałbym tego. Dobra, no to na razie. Cześć.
Jak wam się nie podobało, to komentarz.
No to na razie.